Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejne ciekawostki o Skyrimie. Oczywiście jeśli chcecie więcej, to możecie zostawić łapki w górę. Zapraszam do oglądania. Pierwszą ciekawostką jest to, że w Skyrim możemy zniszczyć całe Mroczne Bractwo. I to nie przy użyciu komend czy błędów gry, ale po prostu jest to alternatywne zakończenie wątku tej gildii. Podczas poznawania Mrocznego Bractwa w pewnym momencie zostajemy porwani do opuszczonej chaty, gdzie Astrid, czyli przywódczyni frakcji, rozkazuje nam zabić pojmanych przez nią ludzi. Jeśli to zrobimy, zostaniemy przyjęci w szeregi gildii, jednak możemy też sprzeciwić się i zabić samą Astrid. Wtedy właśnie otrzymamy nowe zadanie o nazwie Rozbij Mroczne Bractwo. Naszym celem będzie udanie się do dowolnego strażnika, który następnie skieruje nas do komendanta Maro. Od niego otrzymamy polecenie zabicia wszystkich członków Mrocznego Bractwa, a także hasło do sanktuarium. Po wykonaniu zadania dostaniemy trzy tysiące septimów. Zdecydowana większość smoków w Skyrim nie jest zbyt wygadana, jednak twórcy gry stworzyli dla nich całkowicie nowy język. Mowa smoków posiada swój własny alfabet, w którym litery są przedstawiane za pomocą specjalnych znaków. Znaki te przypominają ślady po pazurach i zostały stworzone przez nieżyjącego już grafika polskiego pochodzenia Adama Adamowicza. Wszystkie szczegóły na temat tego języka znajdziecie na stronie tuum kropka org. Jeśli graliście w Skyrim, to na pewno zdarzało wam się kopać rudy żelaza, złota czy też ebonu. Przy częstym wydobywaniu animacja kopania jest już trochę nużąca. Na szczęście możemy wziąć kilof do naszych dłoni i po prostu uderzać w rudę. No i co ciekawe, możemy również użyć krzyku o nazwie Furia Żywiołów, co zdecydowanie przyspieszy ten proces. No i to by było na tyle. Tak jak wspominałem na początku, jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapki w górę, napisać jakieś komentarze, czy też chociażby udostępnić gdzieś ten film. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.